Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Reprezentując Klub Solidarnej Polski w sprawie ustawy o ochronie przyrody, trzeba powiedzieć tak, chciałbym wyrazić swoją opinię. Otóż punkt drugi, który mówi o odwoływaniu dyrektora, jego pozycji, w zasadzie w dużym stopniu stracił na swojej aktualności. Natomiast punkt pierwszy mówi o tym, jak zabiera w pewnym sensie, ma zabierać w pewnym sensie możliwości wiążących wypowiedzi od samorządów. Trzeba pamiętać o tym, że parki narodowe są na terenie gmin, którymi zarządzają samorządy i przy parkach narodowych mieszkają ludzie, którzy mają swoje potrzeby życiowe. Z drugiej strony rozwój parków narodowych czy ich poszerzanie granic, wszelkie zmiany parków narodowych w parkach narodowych, tworzenie nowych parków narodowych jest kluczową sprawą dla ochrony przyrody. Konflikt jest jawny i w zasadzie można powiedzieć, możemy dzisiejsze mamy alternatywę: albo pozostać przy tym, co jest, czyli sytuacji takiej, że samorządy są w stanie, mimo faktycznie zwykle braku merytorycznych podstaw, są w stanie blokować zupełnie rozwój parku, mając z tego pożytki, na przykład poprzez stawianie w samym pobliżu parku farm wiatrowych, zezwolenia na żwirownie, które w sposób jawny ingerują czy zmieniają warunki przyrodnicze w Parku Narodowym. Natomiast z drugiej strony, gdybyśmy przyjęli tą opcję, która praktycznie eliminuje wiążącą wypowiedź samorządów, no powodujemy, zabieramy prawa obywateli do decydowania, współdecydowania o tym, co się dzieje na terytorium, które ich dotyczy. Tego nie jesteśmy w stanie oczywiście dzisiaj rozstrzygnąć i dlatego Klub Solidarnej Polski proponuje przesłać to do odpowiedniej komisji, potem tworzenia podkomisji, tam dyskusji i jestem przekonany, że ta dyskusja będzie bardzo długa i będzie musiała wypracować kompromis modus vivendi między tym, co jest w interesie, żeby zabezpieczyć interesy ludności lokalnej, samorządów, ale z drugiej strony zabezpieczyć interesy przyrodnicze. Przykładów można pokazywać wiele. Jednym z przykładów jest w mojej opinii nieuzasadnione blokowanie od wielu, wielu lat, od wielu, może nie aż tak wielu, ale wielu lat już poszerzenia Karkonoskiego Parku Narodowego o Dolinę Sowią, w której są bardzo, bardzo cenne przyrodniczo czy geologicznie elementy z osłony Karkonoszy, metamorficznej osłony Karkonoszy. Nie jest w stanie park poszerzyć tego obszaru, nie włączyć w stanie do parku, ponieważ Rada Miejska nie zezwala na to. Myślę, że kompromis w tym wypadku musi być wypracowany i na przykład minister środowiska powinien mieć możliwość podejmowania ostatecznej decyzji na przykład w tym zakresie, takiej, która pomija opinię samorządów terytorialnych, jednocześnie dając możliwość rekompensaty w tym zakresie, czy zapewniając jak najmniejszą utratę interesów. Podobna sytuacja jest w przypadku Wigierskiego Parku Narodowego, gdzie są problemy na przykład ze żwirowniami, czy innych parków narodowych, które miały na przykład problemy właśnie ze stawianiem, nieuzasadnionym stawianiem farm wiatrowych, które powodowały pewne niepowetowane straty przyrodnicze w okolicach tych parków. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu posłowi.